Lechia kropka net, biało-zielona strona życia. Serwis internetowy kibiców Gdańskiej Lechii.
Dziewięć to nasz dom, nasze miejsce. Temu miejscu oddajemy swoje serce. Z każdym dniem poświęcamy coraz więcej. To coś więcej niż piłka, to wspomnienia. Tradycja nas zobowiązuje, tradycja się nie zmienia. Prawda szczera, miasto solidarności, patriotyzm w naszych żyłach nie zabiorą nam polskości. Już z daleka słychać na stadionie wielka wrzawa. Mecz się rozpoczyna, słychać o nas oraz brawa. To miejsce nakręca P K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia, dzięki niej biją gdańskie serca. To miejsce nakręca P K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia. Dzięki jak piłkarze grają, spytasz się, kto rządzi? W Trójmieście Lechia rządzi i rządzić nadal będzie. To miejsce nakręca P K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia, dzięki niej biją gdańskie serca. To miejsce nakręca P K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia, dzięki niej biją gdańskie serca. Każdy ma w pamięci Dupa Pabla oraz Haka. Jeszcze zapłonie za was nie jedna raca. Nasza przyjaźń, której nie przerwie nic. Pamięć, która będzie w nas wiecznie żyć. Nic nas nie rozdzieli, znowu spotkamy się razem. Sektor niebo, wielka Lechia naszych marzeń. Jestem dumny z bycia kibicem, bycia Polakiem. Wiem, co to wiara, wiem, kogo nazwać bratem. Nauczyłem się, jak żyć, żyć po prostu na całego. Tego nie kupisz, bo chwilę to coś bezcennego. Wszystkie momenty zabiorę ze sobą do grobu. Jeżeli zginę, to w imię honoru i narodu. To coś więcej, to tradycja i wspomnienia. Kibiców pokolenia, chwile nie do zapomnienia. Przejechane finał, radość i rozczarowanie. Każdy moment zapadł na głęboką pamięć. Ramię w ramię, biało-zielone serca. To my kibice i nasza wielka Lechia.
Dokładnie tak.
Na ostatnie wersy wszyscy wznosimy dwa palce.
From the look in your eyes,
Czułeś dla tych, których nie ma z nami. Dwa palce wznoszę w górę.
I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you built a love, but that love falls apart. A little piece of heaven turns to dust.
Dobra, dobra.
Listen to
Sami sobie jesteśmy stylu wzorem, będąc obojętnym na piłkarską paranoję. Zdobywca pucharu osiemdziesiąty trzeci, znów go zdobędziemy. Czas szybko leci i tworzymy historię miasta oraz klubu. Włożyliśmy w to wiele kibicowskiego trudu. Wierni miastu i klubowi, co by się nie działo, niezależnie od pozycji, jak piłkarze grają. Spytasz się, kto rządzi? W Trójmieście Lechia rządzi i rządzić nadal będzie. To miejsce nakręca P K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia, dzięki niej biją gdańskie serca. To miejsce nakręca P K S na zawsze w naszych sercach. To Gdańska Lechia nasz. Głośniej! Dobra, i żeby nie było...
dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty. Na początek pokaz mody. Model pierwszy, komplet zmodyfikowany, inny kołnierzyk, zademonstrujmy. Wykończenie rękawków na gietrach. Arcyważna data założenia klubu. W sezonie dedykowany, specjalnie przygotowany przez Adidasa. Biały lampas na zielonej koszulce różni stare modele od tego pięknego, blond, młodego modelu Lechii. I trzeci komplet, taki sam jak przed rokiem, raczej przeznaczony na Puchar Polski, seledynowa koszulka, białe spodenki, równie uroczy jak te poprzednie. Biało-zielone oblicze Lechii w sezonie dwa tysiące trzynasty dwa tysiące czternasty. Ładne?
Trener od... Panie trenerze, zapraszamy. Dwa słowa z ust tego pierwszego, bardzo istotne. Witamy serdecznie w Gdańsku. Piękne miasto.
No bardzo pięknie.
Obiekty, ten stary, legendarny Traugutta dwadzieścia dziewięć P G Arena. Obie już, oba już oswojone.
No akurat po pierwsze to yy, trzy razy już byłem bardzo bliski Lechii, a poczekałem, aż wybudują stadion i biorę większe doświadczenie, dlatego jest to na pewno bardzo przyjemne w takim, przy takim stadionie, przy takiej publiczności, bo pamiętam też z wielu meczy. I to jest bardzo ważne właśnie, żeby wszyscy ludzie, którzy tu są, którzy wspierają Lechię, to to jest najistotniejsze, żeby byli z tymi zawodnikami, którzy, którzy się pokażą, a w szczególności, że jest to grupa bardzo młodych zawodników. Większość z was jeździła na mecze wyjazdowe, większość z tych chłopaków teraz, która tutaj jest, była też na wielu meczach. To jest taka, że nikt nie może obiecać zwycięstw, bo to jest najważniejsze. Na pewno ci zawodnicy zagwarantują to, że będą walczyli od pierwszego, pierwszej do ostatniej minuty i na pewno Lechia będzie ich w sercu i to jest najważniejsze, a wierzymy to, że razem z wami, z kibicami, wszyscy razem będziemy osiągali sukces.
Michał Probierz, trzymamy kciuki, życzymy powodzenia w Gdańsku. Nowy trener biało-zielony. Mateusz Bąk! Mateusz Bąk, no jeżeli y, ktoś stracił go z oczu, bardzo proszę. Wrócił do nas po y, podróżach licznych po całej Europie innym człowiekiem.
Doj, dojrzalszym, dojrzalszym na pewno.
trzydzieści lat idealny wiek dla bramkarza. Gdy od nas odchodziłeś, to wówczas upominały się o ciebie, pytały o ciebie najlepsze kluby w Polsce. Wybrałeś Portugalię, to niezły piłkarsko kraj. Potem były liczne podróże, ale zwyciężył sentyment, czy, czy to, że chcesz być pierwszym właśnie tu, właśnie w Lechii, jak wówczas, gdy z Pawłem Kapsą odchodziłeś, walczyłeś o pierwszeństwo.
Znaczy sentyment to jest pewnie mało, bo to jest, to jest miłość i yy, wszystko, wszystko po trochu. To co, to, co pan powiedział, wszystko po trochu. Chęć grania, chęć powrotu i ja jestem przeszczęśliwy, że udało się tutaj wrócić.
Po to, żeby być pierwszym.
Pomidor.
Mateusz Bąk, walczący o miejsce w składzie.
Z numerem drugim też młodziutki, a już rutynowany, dwudziestojednoletni Rafał Janicki. Z numerem piątym odrobinę starszy Krzysztof Bąk. Sebastian Madera ma dosyć kontuzji, ma dosyć rekonwalescencji, dlatego trzynastkę pechową zamienił na siódemkę i jest z nami Sebastian Madera! Deleu! Zaczął kapitan miasta, potem był trener, czyli dowódca tego okrętu. Pora na deklarację kapitana drużyny. Jarek Bieniuk. W obronie bywało różnie. Na P G A Arenie też działo się nie tak, jakbyśmy chcieli. Poprosimy o informację, że teraz będzie dużo lepiej i zupełnie inaczej.
Witam serdecznie. No na pewno, na pewno nie mogę obiecać, tak jak powiedział wcześniej trener, że będziemy wygrywać wszystkie, wszystkie mecze. Na pewno mogę obiecać, że będziemy walczyć i w każde spotkanie będziemy wkładać e, serce i, i taką obietnicę składam, że będziemy na pewno walczącą drużyną do, do ostatniej siły, będziemy chcieli sprawiać kibicom jak najwięcej.
Ma zaledwie siedemnaście lat, grał w rezerwach, grał w młodej ekstraklasie. Teraz powalczy o miejsce w dorosłej drużynie. Przemysław Czerwiński! siedemnastoletni zaledwie Kacper Łazaj! W historii Lechii Japończyk Daisuke Matsui!
Mówi do mnie, że nie mówi po polsku, ale przecież ja także nie mówię po japońsku. Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dzień dobry.
A dzień dobry, to nie ta pora dnia. Comment ça va? Ça va bien? Po francusku grał w lidze francuskiej. Mówi, że znakomicie czuje się w tym miejscu, że Gdańsk to piękne miasto, śliczne dziewczyny, świetnie zorganizowana drużyna, pełen szacunek dla trenera, który znalazł mu wspaniałą pozycję na boisku i powiedział, że będzie walczył tutaj na początek o puchar, potem o Mistrzostwo Polski, a w dalszej kolejności o Puchar Konfederacji. Życzymy mu powodzenia! Nowy sezon, nowy trener, nowe oczekiwania. A zatem, panie prezesie, jakie oczekiwania i czy tym nowym zawodnikom w kontrakty podpisy, powpisywał pan konkretny wynik sportowy, na przykład Mistrzostwo Polski?
Mistrzostwa Polski nie wpisałem, ale nadzieje mamy bardzo duże. Widzicie Państwo, że zespół jest młody, według mnie i całego zarządu Lechii bardzo, ale to bardzo perspektywiczny. E, cele mamy dość wysokie. Chcemy się znaleźć w pierwszej piątce w tym sezonie. Na pewno chcemy walczyć o jak najlepszy wynik sportowy i co bardzo ważne, chcemy walczyć przede wszystkim o zaufanie i gorący doping naszych wiernych kibiców.
Uściski dłoni, rozmowy, wzruszenia, buziaki, ale to tylko w wyjątkowych wypadkach. Piłkarski sezon dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście w Gdańsku, w gdańskiej Lechii, otwarty! Dla
Wy dzisiaj gracie i zwyciężycie. W kartach historii zapiszcie się.
Na ulicy usłyszysz ludzi szum, gdy na ulicę wyjdzie zielono-biały tłum. Gdy do twoich uszu Lechistów dojdą krzyki, zobaczysz pośród tłumu ich długie szaliki. Lechia, krzyczą echo Lechia, wszędzie Lechia, Lechia, krzyczą echo Lechia, wszędzie Lechia. Gdy Lechia kiedyś wygra, strzelają cztery bramki, usłyszysz te okrzyki, zobaczcie, idą walki. Gdy pośród licznych ciosów ucieczki szukasz dróg, gdy z rozbitą twarzą.